Dzień dobry Państwu, Kazimierz Marczewski z Gazety i portalu Bolec.Info, w redakcji Bolec.Info. Przyszli do nas goście, organizatorzy Bolesławieckiego Święta Ceramiki i odpowiedzialni za tę imprezę, pan prezydent Bolesławca Piotr Roman,
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
pan dyrektor Bolesławieckiego Ośrodka Kultury Międzynarodowego Centrum Ceramiki Kornel Filipowicz.
Dzień dobry.
Proszę panów, zanim, ponieważ będąc na Bolesławieckim Święcie nauczyłem się dużo od was, w związku z tym pozwolicie sobie, że najpierw y, przeczytam wam, czy zadeklamuję wiersz Dariusza Osińskiego. No, tak zawsze na scenie panowie robią, więc ja. Opuszki palców czują kształt, a kształt się z nimi zgadza i puchnie, chudnie, jakby sam w ten ruch się wciąż wprowadzał. Wiruje pośród mocnych rąk, pomiędzy palce wplata, jakby w sobie tworzył świat lub odrobinę świata. Za ruchem ruch dopełnia kształt, dogładza z całej strony i dumny twórca skończył już, a widz jest zniewolony. Panie prezydencie, pierwsze pytanie. Co pan ulepił z gliny i gdzie można zobaczyć to, co pan zrobił?
<laughs> A parę razy z gośćmi, z delegacjami zagranicznymi coś tam lepiliśmy. Ja najczęściej jakieś małe słoniki gdzieś tam w szkole podstawowej, kiedy jeszcze ta wiedza o tym wielkim bogactwie nie była tak duża w Bolesławcu, bo przecież markę ceramiczną budujemy non-stop, no to parę razy zdarzyło mi się coś tam w glinie polepić. Nawet jedno takie moje popiersie gdzieś tam na jakiejś wystawie było, ale to było bardzo dawno temu. Ja raczej jestem muzyczny niż plastyczny, więc odłożyłem to na bok, ale rzeczywiście w rodzinie mam bardzo zdolne wnuki, które w tym roku dużo lepiły.
Chciałem się dowiedzieć, co pan wie na temat Bolesławieckiego Święta Ceramiki. Proszę powiedzieć, kiedy było pierwsze Bolesławieckie Święto? W którym, w którym roku?
dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem lat, to jak odejmiemy dwadzieścia siedem, to będziemy wiedzieli.
Nie, nie, w którym roku?
Ja pamiętam, to nie, że ja wiem, ale ja pamiętam, wtedy byłem, pełniłem inne stanowiska, tak, bo, bo wtedy byłem przewodniczącym Sejmiku Województwa Jeleniogórskiego.
Mhm.
Pamiętam te pierwsze święta, a pamiętam nawet taki rok, w którym były dwa święta ceramiki. Było jedno organizowane przez Bolesławiecki Ośrodek Kultury. Wtedy chyba były dwa albo trzy stoiska, a później nieżyjący już pan Jakubowski, który jeździł takim Volkswagenem, Garbusem oklejonym stempelkami, organizował swoje święto. Ale oczywiście rozmiar tych, tej imprezy, marketing, to, to w zasadzie to było bardzo, bardzo malutka impreza, mniejsza niż święto pieroga.
Panie prezydencie, to było w, to było w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku.
No to by się tak zgadzało, plus dwadzieścia siedem to jest dokładnie tyle, ile ile mamy, czyli mamy już wiek taki powiedzmy średni, tak? Mhm.
Panie dyrektorze, popiersie, które wykonał pan prezydent, pan ma u siebie w kolekcji?
Proszę pana, ja mam wiele popier popiersiów, <laughs> trudno nawet odmienić. Natomiast no, naturalnie żyjemy gliną, miasto ceramiki jest, jest, zasługuje na to, żeby święto miało właśnie taki charakter i żeby można było ulepić nie tylko popiersie, ale i cały kształt, a ten kształt, no, można powiedzieć, że mogli się Państwo zobaczyć, będąc na naszych różnych celebracjach.
Panie dyrektorze, ponieważ pan wprowadził te takie słynne, piękne wiersze, które słyszałem na wielu koncertach, to pozwoli pan, że panu też oczywiście zadedykuję wiersz.
Widzę, że pan, pan redaktor dzisiaj jest taki poetycki mocno.
No. Na mojej łące garnki tańczące, wazy skrzydlate, butle rogate, anioły z gliny, gliniane dziewczyny. Na mojej, na mojej łące maj, a na twojej łące raj.
Gaj.
Raj.
No.
Daleko poszliśmy, no tak.
Dobrze, trudne pytanie teraz do panów obydwóch.
Mhm.
Dlaczego koncerty zostały wyprowadzone z miasta i są w tej chwili zorganizowane na ulicy Spacerowej? Pytają nas czytelnicy.
To nie jest trudne pytanie. To wynikało przede wszystkim z takiego zalecenia. My po wielu spotkaniach, bo przecież Święto Ceramiki przygotowywane jest bardzo intensywnie przez ostatnie miesiące, chociaż znacznie później zapadła decyzja o tym, że organizujemy święto, bo przecież ja o tym mówiłem wielokrotnie, wiele miast rezygnuje z organizacji świąt w Zgorzelcu. W tym roku nie będzie. Mamy pandemię i tutaj po rozmowie z komendantem policji on mi doradził, panie prezydencie, lepiej będzie, jeżeli to rozdzielicie. I to był pierwszy taki bardzo poważny sygnał. I druga rzecz, my uznaliśmy, że koncert wieńczący Bolesławieckie Święto Ceramiki, czyli to ten koncert Miejcie Nadzieję, nie może być organizowany w pobliżu wesołego miasteczka, gdzie jest huk i jakieś tam techno leci w tle, gdzie obok jest gastronomia, że musi być to miejsce, w którym rzeczywiście będzie można poczuć no, taką inną refleksję, bo ten koncert był inny, on miał przede wszystkim trochę uświadomić nam to, co się zdarzyło, uświadomić, jak wielkie, jakiemu wielkiemu wyzwaniu sprostali ci ludzie pracujący nie tylko w szpitalu bolesławieckim, ale w przychodniach, w różnych innych miejscach. To był dodatkowy argument. I ostatecznie po rozmowie z policją, strażą pożarną, ale też z głównym organizatorem koncertu Miejcie Nadzieję, doszliśmy do wniosku, że takim optymalnym miejscem będzie amfiteatr w ośrodku wodno-sportowym i I powiem szczerze, że dzisiaj jest to jedno z takich trudnych pytań, które teraz sobie zadaję. Ja i wiele osób, które przychodzą i mówią, ale wie pan, to nie było takie głupie rozdzielenie tej części handlowej, gdzie dużo się dzieje, jest dużo hałasu, od tej części, która, która w swoim zamiarze miała zupełnie inne wywoływać emocje. Bardzo tutaj jestem pod dużym wrażeniem pracy, którą włożyli pracownicy Ośrodka Kultury, ale też po raz pierwszy tak bardzo szeroko włączyli się pracownicy MOSiR-u, bo przecież inaczej wyglądała ta organizacja w czasie koncertu Roksany Węgiel, a inaczej już kiedy była piwnica pod Baranami, a jeszcze inaczej, jeśli chodzi o koncert Miejcie Nadzieję. Z tego wynikały pewne obostrzenia i ja muszę przeprosić, ale tak to wyglądało, że musieliśmy pewne rzeczy przećwiczyć, bo to wynika z przepisów pandemicznych.
Jasne, to przy okazji, jak pan mówi o obostrzeniach, żebym nie zapomniał takiego pytania.
Tak.
Niektórzy sugerują, że wchodząc na koncert segregowaliśmy, że tak powiem, ludzi na zaszczepionych i niezaszczepionych.
To, to, to trudno to nazwać segregacją, bo akurat u nas było dość liberalne podejście, natomiast jeżeli państwo, ci, którzy to oglądali, byli w różnych miejscach, gdzie organizuje się koncerty w Polsce, większe, mniejsze, to powiedziałbym, że tamte obostrzenia są respektowane w wielu miejscach dużo bardziej radykalnie, chociaż są też miejsca, gdzie no powiedzmy w podobny sposób do nas się to realizowało. A, a, a dlatego była decyzja o dwóch telebimach, między innymi, tak, telebim to są koszty, tak, ale telebim przy scenie musiał być postawiony ze względu chociażby na a, pewien, pewien sposób przekazywania tego, co się działo na scenie, ale ten drugi telebim był odwrócony w kierunku wiaty festynowej i tych boisk, gdzie zakładaliśmy, że ludzie, którzy nie będą mogli uczestniczyć bezpośrednio w koncercie, będą mogli to zobaczyć, czy to siedząc pod tę wiatą, czy też na jakimś kocyku, czy też po prostu oglądając to wspólnie z rodzinami.
Byliśmy na wszystkich koncertach, z jednych robiliśmy większą, mniejszą relację. Panie dyrektorze, skąd taką energię, jak pan się dobrze w tej scenerii tam czuł?
No, jeżeli pan to kto ocenia, no to <laughs> nie, nie wypada mi zaprzeczać, prawda? No, właśnie ta sceneria. Wydaje mi się, że odczarowaliśmy amfiteatr właśnie w tym miejscu, na O W S-ie, bo jest to miejsce szczególne. Ja spotkałem się z opiniami wielu widzów, a przyjechali do nas ludzie specjalnie na ten koncert, proszę sobie wyobrazić, ze Szczecina, z Gdańska, z, nawet z Dęblina miałem tutaj możliwość rozmawiania z widzami specjalnie i byli zachwyceni właśnie tym anturażem, tym backstage'em takim, czyli to, co jest za, za sceną, czyli ta połać lasu, ta otwarta przestrzeń. To rzeczywiście pozwala nam zadawać pytanie na temat przyszłości. Tak jak pan prezydent powiedział, przyszłości największego naszego bolesławieckiego święta.
Dobrze się w tym czułem. Być może ta przyroda, być może to miejsce magiczne w jakimś sensie.
To pan tam często, że tak powiem, na spacery chodzi i biega z pieskiem, o ile wiem, tak?
No tak, to, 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 to jest taka moja, moje natręctwo rzeczywiście. Uwielbiam te tereny.
Ja tam też czasami spaceruję z kijami.
Pan z kijem, no tak, no.
Tak, tak, tak. Nordic Walking, żona mnie przekonała i towarzyszy jako ochroniarz. To...
No to <laughs> dobrze, proszę panów, podsumujmy to święto.
<laughs> Aha.
Jak ono ze względów biznesowych, jak wyglądało? To ceramicy to wiemy, że są zadowoleni. Czy miasto też tyle zarobiło, ile ceramicy?
Miasto nie zarabia na święcie, raczej miasto to organizuje. Można powiedzieć, że my mamy, akurat tu realizujemy tę zasadę, że nie chodzi o to, żeby miasto było bogate, że tylko żeby mieszkańcy byli coraz bogatsi, bo przecież to nie chodzi tylko o tych, którzy sprzedają ceramikę, ale o restauracje, o hotele, o całą tą branżę towarzyszącą jakby temu świętu. Kiedyś były takie dyskusje, czy nie ograniczyć tego święta tylko i wyłącznie do targów ceramicznych na wzór Faenzy czy Aubagne, czyli tych największych targów ceramicznych, ale to oni jak przyjechali do nas, to powiedzieli, a wiecie co, my chyba też tak zaczniemy robić, że będziemy robić koncerty, żeby jeszcze więcej ludzi przyjechało, bo wśród nich pojawią się ludzie z grubszymi portfelami, czyli tacy, którzy kupują dużo. Myślę, że udało się stworzyć modę na ceramikę i na to, że pod koniec wakacji przyjeżdża się do Bolesławca. My byliśmy zaskakiwani, tak? To, że pociąg z Wrocławia specjalny przyjedzie, ale myśmy nie wiedzieli, ja nie wiedziałem, że specjalny pociąg z Zielonej Góry był w tym, ro- w tym roku zorganizowany, który objeżdżał tam Nowogród, Żagań, Węgliniec, Ruszów i wiózł ludzi do Bolesławca. Z punktu widzenia biznesowego powiem tak, my Polacy mamy stereotyp taki, że lubimy narzekać. Nie spotkałem narzekających producentów ceramiki, nie spotkałem narzekających sprzedawców, a starałem się z nimi na miarę te, tych możliwości rozmawiać. Poziom artystyczny, tu oczywiście zawsze będą niezadowoleni, ale wydaje mi się, że to takie połączenie, Dzień dla młodych, na Roxanie Węgiel było dużo młodych ludzi, też dużo rodzin z dziećmi, na Kwiecie Jabłoni bardzo dużo takiej fajnej młodzieży, która potrafiła nawiązać znakomity kontakt, znaczy zespół potrafił z tą młodzieżą nawiązać.
No bo będą co jeżdżą.
Piwnica pod Baranami już troszeczkę do innego odbiorcy skierowana, a występ zespołu Ocelot, no absolutna rewelacja.
No byłem, więc mogę, mogę też powiedzieć, że genialny występ.
Ja dzisiaj się spotkałem, dzisiaj się spotkałem z panem właśnie przed, przed tą naszym, tym naszym rozmową, spotkałem się z panem Bogdanem Zającem, czyli szefem Ocelota.
Mhm.
Jest już parę pomysłów tak, takich następnych z udziałem naszej młodzieży. No i wreszcie koncert Miejcie Nadzieję, ale oprócz tego bardzo dużo działo się na małej scenie. Okazywało się, że na przykład koncert zespołu Orfeusz ze Zgorzelca bardzo dobrze odebrany, te nasze lokalne zespoły, które mogły się zaprezentować, te animacje ceramiczne, czyli dla każdego coś dobrego. Pogoda nam dopisała, mieliśmy szczęście, bo wstrzeliliśmy się w pewne takie okienko pogodowe, tak, bo przed świętem padało, jeszcze na początku trochę padało i na końcowym koncercie kończącym również zaczęło kropić z nieba, zresztą tak bardzo symbolicznie, tak dla mnie było symbolicznie, bo na scenie akurat Była piękna aria operowa. Obok na filmie lekarze, którzy przypominają, te zdjęcia przypominają, jak zakładają te kombinezony, z nieba pada deszcz i wszyscy zakładają peleryny.
Cały Bolesławiec w pelerynkach.
Bardzo, bardzo symboliczne, bardzo wzruszające, także nawet niebo nam pomogło.
A panu jaki koncert się podobał najbardziej?
No oczywiście ten ostatni, bo on miał swój rytm, miał swoją argumentację przede wszystkim, tą taką szczególną, tak, wiara, nadzieję.
Wiara, nadzieja, tak?
Zresztą pyta pan o święto i o podsumowanie. No powiem, że staraliśmy się w czasie tego pięciodniowego trwania w ceramice jednak mocno akcentować te kwestie związane z nadzieją, radością i wspólnotowością. To zresztą było widać no, chociażby wtedy, kiedy inaugurowaliśmy święto na schodach Bolesławieckiego Ratusza. Tam też przecież występował Ocelot, nawiązanie do artysty Banksiego.
Tak.
No, sesja Rady Miasta, przecież wypowiedzi włodarzy z miast partnerskich też odnosiły się do, do kowida i odnosiły się do tego, w jaki sposób te społeczności sobie poradziły. No i wydaje mi się, że takie symetryczne rozłożenie akcentów pomiędzy biznesem a rozrywką, bo wspomnę przecież o wernisażach, które miały miejsce we wszystkich naszych kulturalnych placówkach, no i o tym, co przygotowały dla nas zakłady ceramiczne. Głównie mam na myśli tutaj ceramikę artystyczną i przepiękne ogrody ceramiczne, łącznie z hitem dla dzieci o dzbanku Franku. Moja wnuczka jest zachwycona.
Tylko wie pan, na, tylko ostatni dzień byliśmy na tych ogródkach, nie, nie mieli towaru. No i to tak wygląda, wie pan. Czyli to <laughs> jest, jesteśmy zadowoleni, ale tak to, tak to wygląda.
A, y, znaczy producenci ceramiki byli zaskoczeni szczególnie tymi dwoma pierwszymi dniami, bo zazwyczaj, kiedy my poszerzaliśmy formułę święta, bo ono było trzydniowe, kiedyś tam doszliśmy do wniosku, może od środy, to w środę nasi mieszkańcy, nie będąc w jakimś tam tłumie, nie stojąc w kolej, w kolejkach, będą mogli kupić, bo przecież jeszcze turyści nie przyjadą.
No.
No i niestety, przepraszamy mieszkańców, pomyliliśmy się, bo już w środę zwalili się tutaj bardzo dużo gości, zaczęli kupować. Jeden z producentów mi powiedział, że w samą środę sprzedał więcej ceramiki niż przez całe święto w ubiegłym roku.
Znaczy wie pan, yy, są takie zdania między innymi, że ten popyt na te wyroby był tak duży ze względu na to, że ceny są za niskie na ceramikę.
Też jeden z producentów mówił, że się zastanawia nad tym, także polecam, żeby kupować teraz, bo niektórzy już myślą o podwyżce. No, prawo podaży i popytu, tak?
Nie ma tutaj dwóch zdań.
Mhm.
Panie prezydencie, w trakcie, przed, w trakcie tego Bolesławieckiego Święta również prowadziliśmy wspólnie y, z Przedsiębiorstwem Wodociągów i Kanalizacji taką akcję Pij wodę z kranu. Tak? Pan osobiście był, otwierał pan źródełko.
Tak. Nawet dostałem taką butelkę, ona już jest w Londynie, także to córka zabrała, bo jej się spodobała.
Nawet pan... No to proszę bardzo, dostaje pan od nas drugą i dla pana
Dzie- nie, to ja nie dlatego, ale dziękuję bardzo.
Ja też dostanę?
też taką buteleczkę pan dostanie.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Co pan może o tej akcji powiedzieć?
No my konsekwentnie już od wielu lat promujemy naszą wodę i wszyscy, którzy tu przyjeżdżają, to jest jeden z atutów, to jest jeden z takich, <laughs> można powiedzieć, czynników sukcesu. Ta woda, której być może nie doceniamy, ona jest jedną z najzdrowszych, które w Polsce dane mi było pić, nie tylko w Polsce, bo woda na przykład w niektórych stolicach europejskich śmierdzi chlorem, no różne są sytuacje.
Jasne.
Natomiast drugi element to, ja widzę, jest coraz więcej postaw prozdrowotnych, tak? Ale nie wszyscy mają tę świadomość, że kiedy kupują wodę mineralną w sklepie, to nie zawsze ta woda jest tak naprawdę taką zdrową wodą mineralną, bo ona stoi w butelkach wiele miesięcy, czasami na słońcu i tak dalej, i tak dalej. Wodę trzeba pić, można pić wodę z kranu, jest to ekonomiczne, ekologiczne i dające takie, jeżeli dbamy o siebie, dbamy o swoich bliskich, to namawiajmy ich do tego, żeby pili wodę, wodę z kranu, która jest wodą bieżącą, wodą zdrową, wodą przebadaną, wodą zawierającą dużo elementów odżywczych. I bardzo się cieszę z tego, że tak jak państwo, włączają się różne instytucje, organizacje, żeby wspólnie wypracować pewien taki model, ale powtarzam jeszcze raz, woda jest pewnym, woda bolesławiecka jest pewnym elementem do dumy, że potrafiliśmy ją tak mądrze zagospodarować przez wiele, wiele lat, tak? Wykorzystując te podziemne źródła. I w tej chwili chodzi tylko o to, żeby też tym młodym ludziom, bo szczególnie było ciekawe to zainteresowanie tej młodzieży i dzieci, które towarzyszyły uroczystemu otwarciu wodopoju, ale widać było, że też oni chyba zostali przekonani i cieszy mnie miejsce, że takie miejsce kultowe, magiczne, jakim jest skatepark, pump track, pump track, jest wyposażone po prostu w wodopój.
Jasne.
Miejmy nadzieję, że tego nam nie zniszczą.
Panie dyrektorze, obok pana obiektu Bolesławieckiego Ośrodka Kultury, Międzynarodowego Centrum Ceramiki, widzieliśmy w ostatni dzień, tylko w jeden dzień, akcję szczepień, czyli powstało tam miasteczko medyczne.
Ojej.
Dlaczego to miasteczko nie, nie trwało przez trzy dni chociażby? Proszę zwrócić, zwrócić uwagę, że w niedzielę zaszczepiło się tam sto osiemdziesiąt cztery osoby.
Tak, tak.
No myślę, że ze względów organizacyjnych, ale też i pamiętajmy, że jest to akcja prowadzona przez nasz Bolesławiecki Zespół Opieki Zdrowotnej i tutaj z panem dyrektorem ustaliliśmy, że taka spektakularna akcja, która z jednej strony będzie zachęcała naszych mieszkańców do szczepienia się, no przecież pamiętamy, że COVID nie odpuścił jeszcze na tyle, żebyśmy poczuli się bezkarni.
A z drugiej strony będzie to jak gdyby początek takiego ciągu wydarzeń, które doprowadzą do koncertu na cześć właśnie bolesławskiego Z O Z U.
Czyli to był, aha, czyli rozumiem, że to był taki ciąg.
Tak, to był taki, taki czas.
Ale będziemy rozmawiać z dyrektorem, bo my tak...
Oczywiście.
Z...
Natomiast ja bym chciał pana prezydenta stanowisko odnośnie szczepień słyszeć.
Tak.
Jak prezydent?
Ja się zaszczepiłem, mimo tego, że miałem bardzo wysoki poziom przeciwciał, bo rzeczywiście przeszliśmy wraz z żoną ten COVID dość ciężko i później wysoka ilość, ona, ona mi rosła, ta ilość przeciwciał, chociaż nie tak jak rekordziści, moi znajomi, którzy mieli tam i nawet poziom powyżej dwóch tysięcy, ale e, zaszczepiłem się dlatego, że wiem, a wiem to na przykładzie bolesławieckiego szpitala, że osoby, nawet jeżeli teraz, nie daj Bóg, ktoś z zaszczepionych się zarazi, bo takie sytuacje bywają, mają miejsce, przechodzą one dużo łagodniej. Umieralność w Wielkiej Brytanii chociażby jest policzona, że osoby niezaszczepione umierają trzydzieści razy częściej niż osoby zaszczepione. Natomiast w szpitalu bolesławieckim w ciągu ostatnich kilku miesięcy, tak jak mi powiedział dyrektor, to chyba tylko jedna osoba trafiła do szpitala zaszczepiona, natomiast wszystkie inne to były osoby niezaszczepione. Więc to są bardzo proste i takie wymierne.
Nie, ale to pan akurat swoje twierdzenie powiedział, ale czy pan zachęca do szczepień, czy jak, jakby pan to...
To jest, to jest decyzja każdego z nas. Ja uważam, że większość z ludzi to są ludzie racjonalnie myślący. Jeżeli weźmie się argumenty szczepionkowców i antyszczepionkowców, no, dla mnie to jest absolutnie jednoznaczne, że z punktu widzenia tego, że przecież żyjemy w jakiejś społeczności, zależy nam na zdrowiu bliskich, kwestia zaszczepienia jednak powoduje, że jesteśmy bezpieczniejsi, tak? Chcemy jak najszybciej skończyć tę pandemię. To nie jest, te wspomnienia, które były na koncercie, one też taką jedną tezę gdzieś w głowie taka się pojawiła, że no nie może być tak, że oznaką miłości i szacunku wobec mojego drugiej osoby jest trzymanie dystansu. Bo to jest, to, to wtedy przestajemy być społecznością, wspólnotą, więc chcemy z tym skończyć jak najszybciej.
No tak.
Ja nie wiem, jak ten wirus będzie ewoluował. Na razie jest tak, że tak.
No tak, ale póki co mamy mniej więcej pięćdziesiąt procent mieszkańców Bolesławca tylko zaszczepionych.
I tak najwięcej, jeśli chodzi o powiat bolesławiecki, katastrofa jest w gminach wokół Bolesławca, gdzie te wielkości, szczególnie w Nowogrodźcu, no ale to powtarzam jeszcze raz, decyzja jest każdego.
No tak, szczególnie w Nowogrodźcu.
My możemy tylko mówić o argumentach logicznych i argumentach wynikających z faktów, a fakty są niepo, jakby niepodważalne, dlatego że tu mamy szpital, tak, który od ponad roku już zajmuje się w bardzo dużej mierze osobami chorymi na COVID. Ja miałem okazję, będąc chorym, pojawić się na jeden dzień w szpitalu i widziałem te osoby bardzo ciężko chore i myślę, że to też był jeden z elementów, który zdecydował o tym, że zdecydowałem się zaszczepić.
No tak, ale epidemia to nasi bohaterowie, jeżeli chodzi o zespół medyczny, ale mamy innych jeszcze też bohaterów, o których jak gdyby trochę może zapominamy, nauczyciele, które musieli uczyć zdalnie, urzędnicy, którzy muszą pracować, listonosze i tak dalej.
To tak, tak, tak. Listonosze,
No.
przychodnie prywatne, które w przeciwieństwie do wielu miast w Polsce właściciele tych przychodni podjęli decyzję o tym, że szczepią. Przecież prawie wszystkie przychodnie szczepiły, a już niedaleko stąd w innych miastach odmówiły takiego działania. Więc naprawdę trudno jest wymienić wszystkie grupy zawodowe.
No właśnie.
Ja kiedyś zapomniałem, dziękując w internecie, o jednej z grup <laughs> zawodowych i natychmiast dyrektor tej firmy zadzwonił, a panie prezydencie, pan zapomniał.
Mhm.
I przeprosiłem, oczywiście następnym razem wymieniłem te, tę grupę na pierwszym miejscu. No, cieszmy się, bo w okresie próby to właśnie wtedy dopiero jest ten sprawdzian, na ile w nas jest człowieczeństwa, a w niektórych przypadkach, szczególnie jeśli chodzi o tych lekarzy ze szpitala, bohaterstwa.
No tak. I rząd będzie wprowadzał różne obostrzenia, więc różne nakazy, rozporządzenia. Jak na przykład będzie rozporządzenie, żeby wszyscy urzędnicy się zaszczepili, to co pan powie na to?
No będziemy mieli problem, dlatego że niektórzy urzędnicy odmawiają szczepienia z jakichś swoich powodów, ale jeśli będą takie przepisy, to może będzie nam trochę łatwiej jako pracodawcom.
Mhm. Pandemia się nie kończy, czwarta fala. Jak będzie działał Bolesławiecki Ośrodek Kultury?
No właśnie chciałem tutaj wejść w słowo a propos szczepień. Jedno z drugim jest integralnie połączone, prawda? Jeżeli będziemy zaszczepieni, to mamy wielką szansę na to, żeby nasza działalność trwała, rozwijała się i żeby ośrodek kultury działał tak, jak działał przed pandemią. I to jest właśnie ten szacunek dla, dla drugiego człowieka, chociażby z tego powodu wynikający, że pozwala mu wykonywać swoje obowiązki. Ja chcę pracować, moi ludzie chcą pracować, chcemy służyć Bolesławcowi, chcemy prowadzić działalność kulturalną w szerokim zakresie. Do tego potrzebujemy ludzi, którzy no, wykorzystują szansę, jaką daje szczepionka. Mam też osobiste takie wewnętrzne przekonanie. A przy okazji chciałem podziękować moim, moim, mojej załodze za przygotowanie święta ceramiki razem z innymi, razem z innymi instytucjami.
Instytucjami, tak. Przygotowujemy bardzo dużo imprez, tak. Już niedługo Dni Miasta przecież, one są przesunięte, ale miejmy nadzieję, że we wrześniu one się udadzą, tym bardziej, że to są...
No tak. Ma pan szansę o tym powiedzieć teraz.
A ja myślę, że pan dyrektor więcej powie, ja tylko sygnalizuję, że dużo, że dużo się będzie działo w Bolesławcu, zarówno we wrześniu, jak i w październiku. Będziemy mieli w Bratisławie Kantans, będziemy mieli wielki koncert napoleoński w październiku, Będziemy o tym oczywiście Państwa informować, ale też pamiętajmy o tym, że my w dużej mierze powodzenie tych imprez zależy od spełnienia obostrzeń, które są wymagane przez prawo i któremu musimy, którym my musimy sprostać, podobnie jak sprostaliśmy, jeśli chodzi o święto ceramiki, bo tutaj te elementy związane z zabezpieczeniem sanitarnym to może niektórym przeszkadzać, ale większość jest jednak za tym, bo oni wtedy czują się trochę bezpiecznie.
Musimy pomału kończyć nasz wywiad. Jeszcze tylko jedno pytanie dotyczące przyszłości. Ile na Nowym Ładzie, Polskim Ładzie straci miasto?
Według naszych wyliczeń będzie to około dwudziestu milionów mniej w budżecie i co ważne, te dwadzieścia milionów to jest utrzymanie różnych instytucji, oświa- przede wszystkim edukacji, pomocy z kultury też.
Czyli też kultury w sumie, nie?
Ja, jeśli by było tak, jak zapowiadają, to z naszych wyliczeń wynika, że nawet jeżeli to będą jakieś tam dotacje, to one nie zrekompensują utraty tych dochodów, które w tej chwili mamy i które przecież jawnie rozliczamy. Proszę pamiętać, że większą część budżetu stanowią tak zwane wydatki sztywne, wydatki bieżące, polegające na tym, że trzeba utrzymać szkoły, przedszkola, tak jak pan mówi, ośrodki kultury. A, a jeśli rzeczywiście ten rząd chce w ten sposób zniszczyć samorządy, to jest na dobrej drodze.
Dobrze, musimy nasz wywiad skończyć.
A mogę jeszcze słowo?
Proszę uprzejmie.
No, przyszliśmy tutaj z prezentem dla pana. Proszę bardzo, autograf z Roksaną Węgiel.
No to dla redakcji, nie, może nie dla mnie, dla redakcji.
Może dla redakcji, może nie wiem.
Albo możecie jakiś konkurs zrobić. Ja tam niczego nie sugeruję.
Oczywiście, a, a tutaj taka mała informacja.
Mhm.
Ten autograf z Roksaną mamy dla Michasi, która poprosiła nas z Belgii o to, żeby zabezpieczyć koniecznie, nie mogła przyjechać, więc Michasiu, mamy dla ciebie Roksanę z autografem.
Dobrze, dziękuję bardzo. Ja bym chciał oczywiście no, na koniec,
Jeszcze jakiś wiersz.
Pan dzisiaj jest bardzo poetycki, panie Kazimierzu.
na koniec zakończyć też wierszem. Coś się
dwudziesty piąty, dwudziesty szósty.
A słychać nas? Czy teraz słychać?
Teraz możemy mówić.
nie, jeszcze chwilkę.
<laughs> Tak, i zaraz ktoś usłyszy.
Nie, ale na, na kamerze nagrywamy.
Pegazus.
Dobrze.
Już jest ok.
Mam dla ciebie, nie martw się.
Yy, oczywiście to hasło, które tam było, miłość, yy, nadzieja, wiara, no to pozostaje.
Wiara.
Natomiast na koniec zawsze yy, taką prośbę mam do panów. Poczekaj, już kończę. Ostatnie dotknięcie, poczekaj, postawię, wymówię zaklęcie. Osuszę, oszkliwię, wypalę i otworzę ci drzwi. Niech to będzie yy, yy, na następne Bolesławieckie Święto Ceramiki, które już
Ze wszystkim się zgadzam, tylko nie z tym, że kończę.
Jeden dzień dłużej jeszcze niech będzie. No, to
A ja, a ja powiem, szefie, jeżeli pozwolisz, a ja te drzwi otwieram tutaj i zapraszam na Dni Miasta, które mamy już dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego września.
Oby, to by trwało.
Yy, za miesiąc, tak jest.
no tak, to jest za miesiąc.
No i oczywiście jest już termin Bolesławieckiego Święta Ceramiki przyszłoroczny. Przypominam, że to zawsze tak.
To jest trzeci tydzień powiem.
I zapraszajcie wszystkich Państwo, bo za chwilę skończą się już miejsca w hotelach.
Panie prezydencie, mam, mam taką propozycję, żeby zacząć to święto od wtorku, nie od środy.
Możemy spróbować, jeżeli Bractwo Ceramiczne podoła temu zadaniu. Dla nas to jest żaden problem dzień wcześniej, żeby te budki już były otwarte. Mhm.
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Naszymi gośćmi byli dzisiaj pan prezydent Bolesławca Piotr Roman, pan dyrektor Bolesławieckiego Ośrodka Kultury i Międzynarodowego Centrum Ceramiki Kornel Filipowicz.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.